Cześć widzowie, z tej strony Maciejo. Mam dla Was super informację. Jak na pewno wszyscy dobrze wiecie, ostatnio Wargaming wypuścił zwiastun Blitz Reforged i nową testową grę, drugą wersję World of Tanks Blitz. Społeczności bardzo nie spodobały się wprowadzone zmiany. Opinia była bardzo, bardzo negatywna. Dosłownie z każdej strony, z każdego kraju, każdy na to narzekał. Więc teraz przychodzi moment, kiedy Wargaming zaczyna się rehabilitować. I to jest idealna informacja dla nas graczy. Dzisiaj pogadamy o tym, jakie zmiany prowadzi Wargaming w nowym Blitz Reforged. Zainteresowany? Zapraszam do oglądania. Aktualnie nasz garaż wygląda w ten sposób. Mamy tu oczywiście te wszystkie sety gówniane, które nikomu się nie podobają. No i też zwróćcie uwagę na to, że tutaj w prawym dolnym rogu nic tutaj nie ma. U każdego gracza na serwerze. A teraz zobaczcie, jak może wyglądać garaż w przyszłości. Od razu jeszcze wspomnę, że filmik pochodzi z Discorda BLITZHUB EU. Zamieszczam link w opisie, jak jesteście chętni zobaczyć, zapraszam. Od razu w prawym dolnym rogu pojawia się nowa możliwość, czyli drzewka technologiczne. To, czego gracze tak bardzo, ale to bardzo chcieli. Ale najpierw zobaczmy, jak działają aktualnie filtry. Lewy dolny róg, mamy filtrowanie i mamy tiery, klasy pojazdów, typ pojazdu, no i po prawej w zaawansowanych możemy wybrać sobie nację naszego czołgu, którego szukamy. Teraz to będzie wyglądało w ten sposób. Tak samo mamy tiery, oczywiście siódmy to jest najwyższy, ale ta zmiana zostanie z nami, niestety. Po prawej stronie teraz mamy gotowe flagi. Co ciekawe, niektóre flagi są całkowicie nowe. Wygląda na to, że nacja europejska została rozbita, ponieważ mamy teraz dla przykładu oddzielnie flagę polską. I to jest, uważam, bardzo fajna ciekawostka dla nas jako Polaków. Do tej pory, aby znaleźć polski czołg w drzewku, musieliśmy wejść do nacji europejskiej. Teraz wystarczy kliknąć polską flagę. Jak widzicie, teraz te czołgi są dużo ładniej przedstawione, są mniejsze ikony, nie ma podanego rodzaju seta, jest flaga kraju, z którego czołg pochodzi. Aktualnie to jest bardziej surowe. Nie mamy flagi, mamy rodzaj seta, no i taki większy czołg. Także ja tutaj od razu widzę dużą poprawę i różnicę i naprawdę mi się to podoba. No i w zależności od tego, jaki filtr wybierzemy, to albo szukamy w setach, albo w tierach. Mamy tiery defaultowe, czyli tak jak jest teraz, nie ma flagi, jest rodzaj seta. No i mamy również tiery klasyczne, gdzie nie ma rodzaju seta, jest flaga, czyli sortowanie czołgów według tieru klasycznie. Hola, hola, hola kolego, widzę, że oglądasz filmy i nie subskrybujesz kanału. Masz 3 sekundy na zostawienie obserwacji.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Zostawiłeś? No to oglądajmy dalej. Kolejna bardzo ważna kwestia to są właśnie drzewka technologiczne. Tego przycisku aktualnie nie mamy. Ten przycisk z czasem się pojawi. No i zobaczcie, że nie wygląda to tak bardzo źle. Nie wygląda to identycznie jak aktualnie w World of Tanks Blitz, ale jest naprawdę, uważam, świetnie. To jest 15 razy lepsze niż te wszystkie sety, które były nieczytelne, było ich bardzo dużo, ciężko było się połapać, a teraz znowu mamy tak jak na początku, czyli mamy normalnie kraje i tam sobie szukamy czołgów. Delikatnie to się różni, ale naprawdę wolę coś takiego niż same sety, które są tragicznym rozwiązaniem. No i oczywiście każda nacja ma swojego seta, jakieś tam obrazki, których jeszcze nie do końca wszyscy rozumiemy, ale z czasem się tego nauczymy. Tutaj nie jest wszystko tak po kolei. Część czołgów leci górą, potem przechodzi trójkę na trójkę i leci inną stroną. No ciekawe, zobaczymy. Na przykład Hellcat wygląda, jakby przechodził na Jacksona, ale może Jackson zaczyna się od razu od trójki, nie wiem. Na przykład tutaj Hellcat jest czwartym tierem ostatnim, Super Hellcat, i już dalej nie prowadzi. A Jackson zaczyna się dopiero od trzeciego. Więc nie wiem, czy z Hellcata będziemy robili Jacksona. Sety oczywiście wyglądają podobnie, jak teraz uważam, tylko zmiana jest właśnie w tej nowej zakładce, czyli All Tanks. To jest bardzo fajna zmiana, ponieważ aktualnie w World of Tanks Blitz nie mamy możliwości sprawdzenia każdego czołgu, który jest w grze, z poziomu gry. Możemy szukać na stronach, na Blitzstarsie, na Blitzkicie, ale gra nam tego nie daje. No i teraz, z tego co widzę, Wargaming planuje wprowadzić możliwość sprawdzenia każdego czołgu, który istnieje w grze. Niby jest podane, że jest 667 czołgów i gracz, którego konto aktualnie jest zalogowane, ma tych czołgów 192. No i widzimy, część czołgów ma fajeczkę, ptaszka, czyli ma te czołgi w garażu, albo ma je zbadane. Część czołgów może kupić za kredyty, część za golda, niektórych w ogóle nie może kupić. I to jest bardzo fajna zmiana, bo gracz może sobie sprawdzić, jakie w ogóle czołgi są w grze na każdym tierze. Do tej pory takiej możliwości nie było. Sprytniejsi gracze grzebali po skrzynkach i szukali tych czołgów. Ale nie zawsze każdy czołg był w skrzynkach. Teraz będzie możliwość sprawdzenia każdego czołgu, który był, jest w World of Tanks Blitz Reforged. Według mnie zmiana na ogromny plus. No i oczywiście są różne kategorie, aby łatwiej było szukać tych czołgów. Tej zmiany tierów, którą każdy zna i wie, nie będę komentował, bo dla mnie to jest straszne, ale no cóż, nie ja to wymyśliłem.
Dziwnie będzie się grało siódemkami, które tak naprawdę były dychami, no ale cóż więcej powiedzieć. Taka jest decyzja WG. Oby to wyszło na dobre dla niższych tierów. Zobaczymy, czy to w ogóle coś da. Czy gracze będą grali na tych jedynkach, które nie są jedynkami. No i lecimy sobie listę. W prawo, w dół, w górę. I mamy wszystkie czołgi, które są w grze. Pięknie pokazane. Duże ikonki czołgu. Czasami nacja, czasami secik. Możemy sobie wejść, sprawdzić, jak go zdobyć. Podejrzewam, że parametry też można sprawdzić. No i na razie to wszystko, co udało mi się zdobyć. To jest taki przedsmak tego, jak Wargaming próbuje się zrehabilitować dla graczy. No i szczerze, mnie zadowolili. Uważam, że te zmiany są w porządku. To jest dużo lepsze niż to, co miało być. Mam nadzieję, że szybciej to wprowadzą, abyśmy mogli przetestować to na własnej skórze. Bo na razie to jest tylko filmik, a ja chcę to zobaczyć w praktyce. Wtedy najlepiej jest wyrazić swoją opinię, no i to przetestować. Daj znać, co o tych zmianach sądzisz, czy ci się podobają, czy dalej nie jesteś zadowolony, czy dalej byś coś zmienił. Jeśli się film spodobał, zostaw łapkę w górę, obserwację. Zachęcam do wspierania kanału, bardzo mi to pomaga. No i dzięki za oglądanie. Siemaneczko. By the way, jeszcze 4 wspierających na YouTubie i robimy podobną serię jak ma Multi w dużym wocie, czyli wbijam określony czołg do 10 poziomu w określoną ilość czasu, no i potem te konto oddaję w wasze ręce. Brakuje do tego tylko 4 osoby wspierające na kanale. Zapraszam i zachęcam.